Cześć, tu Piokom, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft na Adidasa. Dzisiaj tradycyjnie, jak zwykle co tydzień w kącie zaczynamy tutaj, nie wiem dlaczego ja go tak lubię. Tutaj w domku nic się nie zmieniło. Tutaj zejście, ponieważ niewygodnie mi było wchodzić tutaj drabinką, bo się zawieszałem o, w ten sposób, bo był właz. Przestawiłem go tutaj na biblioteczkę. Nawet tak fajnie biblioteczka wygląda. Dobra. O co chodzi tutaj na dole? Tutaj na razie w skrzynkach nic się nie zmieniło, poza tym, że 15 diamentów zdobyłem. Zrobiłem już sobie tutaj narzędzia, zaraz, zaraz wam pokażę. Oj, myszka mi się zacięła. Dobra, pokazuję wam. Zrobiłem sobie siekierę, wydajność 3, niezniszczalność 3, łopatę, szczęście 2, wydajność 3, kilof, szczęście 2, wydajność 3, niezniszczalność 3 i miecz pogromca nieumarłych 4, grabież 2. Ale najpierw chcę tutaj wykorzystać te żelazne, kamienne narzędzia, wszystkie te. Miałem własne zbyciu, to też wywaliłem. Co będę? Dobra. Zegarek. Dlaczego zegarka nie mam i mam w ogóle taki inny ekwipunek? Zginąłem 3 razy w neterze. Tak, idziemy do neteru właśnie. Zginąłem 3 razy w neterze. Dowiecie się zaraz dlaczego. Tutaj w ogóle nic nie było ruszane, jeśli chodzi o... Co to miało być? O spiżarnię. Tak. Spiżarnia nic się nie zmieniła. Lagi. Dobra. Tak, tu mamy ścieżkę. No, tu jest trochę popsuta ścieżka, no ale... Idziemy sobie. Na lawie zginąłem właśnie 3 razy i zginąłem. Dobra, przeżyję. Zrobię sobie znowu żelaznej temki. Znowu zginąłem. Trzeci raz robię żelaznej temki. A znowu zginę. Czwarty raz robię żelaznej temki. Nie, już nie wyrobię jak zginę. Najpierw tutaj był mostek. Najpierw zginąłem tutaj gdzieś po bokach, jak te boki wykładałem. To shift mi puszczał i spadałem do tyłu do lawy.
No, tutaj jest taki jakby wężyk do wymijania. No i tam dalej chodniczka nie ma. Nie wiem, dlaczego te chodniczki robię. Byłem ciekawy po prostu, co jest za tą lawą. Bo też chcę znaleźć twierdzę, blazy i sobie na blazach tutaj ładnie, ojej, ładnie sobie zdobywać itemki, exp i w ogóle. Czy ja mam dźwięki w grze? Tak, dobrze, że spojrzałem, bo nie miałem dźwięków w grze. Dobra, wracamy już do normalnego świata. Gast. Nie ma zapalniczki. Dobra, wracamy do normalnego świata już. Już jesteśmy normalni, bez schizów. I lecimy do mojej budowli. Jak po tytule będziecie wiedzieli już co to, no. Ale trudno. Tutaj, jak pamiętacie, były krówki, owce i kurczaki. Krówek już tutaj nie ma. Już tam ładnie wszystko wydirtowałem, wyrównałem. Zaraz wam pokażę w ogóle, ile dirta w skrzyni mam. Tak dzisiaj tak się zapominam wszystkiego i tak latam w kółko. Maciej. A nie. O, dirta. Tyle mi zostało. Tylko dlatego mam tyle, bo został mi jeden dirt. Ale tylko dlatego tyle mam, bo górę kończę niszczyć. Tutaj jest chodniczek, tak pooświetlane. Tum, tum, tum. Tu mamy chodniczek. Tam jeszcze muszę zrobić jakąś boczną alejkę. Tutaj jest taki ładny chodniczek. Skręca. Tu mamy stodołę. Tak wygląda stodoła. Ponieważ niesymetrycznie mi wyszło, to są trzy okna co dwa. Z tej strony, jak i z tej. I na środku jest okno o jeden. Tak. No tutaj jest takie dużo. I tutaj mamy same krowy. Mamy trzy wejścia. Przed każdym sianem. Przed tym, przed tym i przed tamtym. Tak wygląda dach. No, stodoła mi się, nie ukrywam, podoba mi się. Ładna jest. Te siano też fajnego uroku dodaje. No one, jak widać, lubią się tam pchać. Dobra. To tyle. Co jeszcze? Jeszcze pójdziemy sobie do kopalni. O, jak zwykle burza. Pójdziemy do kopalni. Mam nadzieję, że się nic nie zrespiło, bo ostatnio zombie NPC mnie tutaj złapał. Które to było?
Czy to było tam? Czy to było tam? Chyba tu. No cóż. Mam nadzieję, że nic tutaj... Tak, tutaj. Mam nadzieję, że nic mi tu nie wyskoczy. Dobra. Szukamy teraz kobla. On był chyba gdzieś tu. Tam. Tu chyba. Tak, tu. Gdzie już pająk? Ło, impreza! Dołączmy się! A idź. Idź. A ty skąd? Nie! Nie! Jak? Pięknie. Pięknie. Po prostu pięknie. Dobra, widzimy się na dole. Dobra. Powiedzmy, że już jesteśmy tam. No, ale gdzież mnie tak zabić? No przecież tego pająka nie było. Zobaczycie na nagraniu, jego tam nie było. Gdzie teraz? Nie tu. Tu. Przecież jego tam nie było. Jej! Zostaw mnie! Jej! Ale coś mnie dzisiaj rozbraja ten normal. Tam jest kolejny. Zostaw, ja chcę moje itemki najpierw. Creeper, weź wybuchnij. No jeszcze Zenek. No weź buchnij. O nie, to ten mały. Tam są jeszcze małe. Tyś tu. Dobra, uciekamy stąd. No jak widzicie tutaj. Dobrze, teraz tu chyba. Bo ja się już zagubię. Dobrze, i tu teraz w... Gdzie? Tędy?
Ojejciu. Nie tędy. Jakiś taki brak orientacji w terenie dzisiaj mam. To tylko tymczasowe. No zaraz. A tu w dół. To my stąd przyszliśmy. A, bo my tam poszliśmy. My musimy iść teraz tu do góry. Tu. Oj. Gdzie my musimy iść? Tu. Nie tu. O Boże. Może tu? Nie, no dobrze, tędy mamy iść, tak? No tak. Dobra, i tu do góry. Tak, tak, już dochodzimy. Co ja odkryłem? Otóż odkryłem... Uwaga, uwaga. To już tu za rogiem. Trop! Spawner. Spawner kostków. Już tutaj itemki pozbierałem. Pokażę wam zaraz w domku. Dobra. Nie wiem, dlaczego wlazłem w ten kąt, ale... No to wracamy do domu. Pokażę wam te bogactwa. Ale z wami chcę iść przez te jaskinie, bo chcę, żebyś... Tak. W dół. Cześć. Fajnie będą kości. Gdzieś tutaj był skrót chyba. Mi się wydaje. Dobrze mi się wydaje. Tak. To był skrót. Tutaj, jak widzicie, surowce wydobywałem, ale nie wszystkie. Tutaj dużo surowców też zostało. Bo nie chciało mi się wydobywać, wiecie, spawner już podjarany. Znowu wlazłem w tą ślepą uliczkę. To trzeba tu zejść. O właśnie. Tu i tu. Tu i tu w lewo. I tu. O. I lecimy do domku. Zaraz posegregujemy sobie ekwipunek.
Dobra, widzimy się na górze. No, na górze. Jesteśmy na górze. I lecimy do domku. A pokażę wam jeszcze te itemki. No i kończymy odcinek. I tak się dziwię, że w miarę długi był, bo wiecie, że ja mam odcinki 6-minutowe. Zaraz. Co ja chciałem pokazać? Tak, zbroję mam żelazo, miałem założyć na początku odcinka, zapomniałem. Drewno mam dużo. Wzbogacałem się. Tak, tutaj mam... Tu? Nie tu. Tu. Mam 3 płyty, siodło, 4 prochy i nić. To będzie takie ogólnie z mob spawnerków, z mobków, rzeczy i takie tam. Dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was na kolejne. Trzymajcie się, no i cześć.